I on, i on,
Pokazuję na trzy. Raz, dwa, trzy. Koniec Jana. Widzieliście? Ja, ale dobrze wygląda.
e, no i on, on pije wódę, jest, <laughs> jest y, tworzona reprezentacja Polski bezdomnych i on
Patrzcie to, mamy też. Ja, ja ten, sto jeden. On też ma. Bezdomny.
A.
zostaje, tak, trenerem, tak?
Ale w ogóle jest coś takiego, że...
Trenerem, ale jakby też zawodnikiem zostaje i zaczyna z nimi grać, bo o to chodzi w tym filmie, że on jakby poczuwa się do tego i ratuje ich i rozpierdalają, wygrywają.
Chyba jest, no. Tak. I on, on, on też, i on też, tak, on tam dba o dyscyplinę, żeby oni nie chlali na treningach, jakieś takie.
No bo to alkoholicy byli. Radomiak. Chyba nie. Poka knagę. To nasze łapie po dwudziestej pierwszej. Ja wszystkim pokazuję. Kto chce.
Za ile żetonów?
Nie, za darmo normalnie na tym, nie? Dlaczego? Co jest złego w pokazywaniu knagi do chuja? No też...
Ale pamiętaj, że bez, jak nie masz konta, to tylko pięć minut można oglądać.
Ale mam konto. Zaśpiewasz Gilu Ugrawna, błagam się.
A po co?
Jan al ślni. Ślnisz. Jak ślnieje.
Leśni?
Ale super Jan. Janek, kocham cię, ale słodki. Kiedy wróci Modziu do gry?
Mm. Su.
Niedługo.
ASAP.
ASAP. Napnij bica. Nie mogę, bo mi kurtka pierdolę. Jak się nazywa twój fandom? O co chodzi?
La, lan, lankary.
Fandom? Plan... Nie, nie, nie mam żadnych fanów. Jan robi wrażenie. Wiem, wiem.
No Janary, nie?
Janary?
Czy ja,
Jakie studio w K R K najlepsze?
A mo to moje są w sumie
Jankary, nie wiem. Ja...
Przyjacielu, ale jakie studio muzyczne, czy nie wiem, jakieś tam.
pucharami, tak? Puchary.
Gdzie jedziecie?
U ciebie no?
Do Krakowa.
U ciebie są puchary.
Puszkary. Albo pu...
Albo puszkary.
Masz pozdrowienia od Jędrysa. No i ja pozdrawiam Jędrysa, bo to jest masakra.
Jędrys to jest ziom, no. Najlepszy barber w P L.
No, a ten już swoim M M A.
Też.
Pozdrowisz Laurę. Pozdrawiam cię, Laura.
Jednocześnie, no.
Nie jestem. Yo.
Masz dziewczynę?
Pozdrawiam Fresh Rzepiary.
Masz dziewczynę?
Czy ja mam?
No.
Nie mam. Chociaż miałem, ale uciekłem gdzieś. Poza to miałem. No.
Wika, jak to słuchasz, to szukamy cię.
Nie, słucha chyba.
Ja mam w Krakowie Karinkę.
Nikt nie napisał mordu na czacie aż.
Byłeś dzisiaj na Gocławiu?
Ani jakby.
Byłem czy nie?
Nie.
Byłem na Gocławiu dzisiaj.
Chyba, że rano jakoś.
A dzisiaj graliśmy w piłkę czy nie? Wczoraj to było.
Nie.
Wczoraj, no.
Nie byłem na Gocławiu dzisiaj. Po chuj na Gocław jeździć w ogóle.
Dzisiaj jest um, hiperkom...
Pozdrawiam partię.
Okej.
O, Lil Szymon dołączył.
O, proszę.
O! Bo...
Ty kuta się jebany.
No, weź go zwyzywaj jak możesz, bo ja nie mogę.
Dobra, wyzywamy się. Wyzywajcie mnie, ja to czytam. Wyzywamy się, B D S M. Yo.
Szymana jakby ktoś mógł zwyzywać.
Lanek lodzisz jak sto, sto dwa.
Szymana jakby ktoś mógł zwyzywać, proszę.
Pozdrawiam chłopaków z Salwatora. K R K styl rabatach cały czas.
No jak?
A jak? Muzyczne studio w K R K. Gdzieś nagrywaliście?
No i ja kojarzę jedno.
Nie wiem. Pozdro Alicja.
Lanku.
Czy kojarzymy Czarne Jasło?
No.
Kojarzymy.
To oni mieli zgodę z Krakowa.
Ajmo, czarne, czarne jasło.
Albo dalej mają.
Widziałem podobnego typa do ciebie, na hulajnodze zapedał. Mordo, ja nie jeżdżę na hulajnogach, kurwa, uwierz mi.
Piątek.
<laughs>
Piątek jeździ.
Nie ma, kurwa, takich hulajnog, wiesz?
Inside.
Chociaż czasami się zdarzy. No, nic.
A tak.
Za osiemdziesiąt osiem dni widzimy się na tym festiwalu. Nazisto, daj mi spokój. Mniam, mniam. No, też bym cię zjadł.
Czemu do tyłu jedziemy? No wiesz, no i mam wiele nerwic, mam i bardzo się boję różnych rzeczy.
To jest serce po prostu.
Boję się jeździć prosto samochodem, dlatego mam samochód, który jeździ tyłem. A, sufit chujowy, nie ma gwiazdek. O Jezu, spadło to wszystko.
Ktoś napisał?
Nie. Ja to będzie.
Rozpieściliśmy tak widownię bardzo?
Tak, tak, oni się dziwią, czemu nie mamy gwiazdek na suficie. No nie ma niestety na razie. No, w Polsce nie ma takich rzeczy. Jesteśmy muzykarzami, Janusz, co?
Ja się nie uważam za muzykarza, ja to tam rapuję czasem coś.
Jesteś muzykarzem. Kiedy można popykać za piłkę? Ja skończyłem karierę wczoraj, wiesz?
Kurwa, crazy praszel tutaj.
Bo rozjebałem świat.
Cyk, secik.
Świetnie wygląda.
Dziękuję, bardzo mi miło, że jest. Tak, wyślę ci, myślę wszystkim. Klima działa? Pieczara działa klima? Działa jak...
Mordo pieczara.
Lanek mordo, proszę pozdrów mnie. Pozdrawiam cię, Zuza trzydzieści trzy i dwa A na końcu, jak anonimowi alkoholicy.
A co, co się robi z takim pozdrowieniem jakby?
Jakiego kremu S P F używam? Słuchajcie, mężczyzna powinien pachnieć koniem, cygarem i whisky. A krem to może być z gówna końskiego.
Arabskim koniem.
I takiego kremu właśnie używam. Kini żyje. Żyje, będzie Extravaganza dwa, ale inny, inny jest ten. Masakra, rozpierdol. Nikt takiej muzyki kurwa nie robi jak ja. Zajebiste, pobudowane kawałki, fuj. Mam schizofrenię. Lanek, dawaj, dawaj, nie ma.
Bo, yy, mała Rufus, pozdrowienia.
Ma prosto, no.
Pozdro.
Pozdro. Pozdro. Lanek zacznie używać S P F. Okej, to przywieź mi. Siema Lanek, świetny wywiad ze smokiem. Wawelskim? <laughs> Ja dziękuję bardzo, miło mi.
Podobno za pięć złotych y, ogień wypuszczał.
Zerwaliście ze Sandrą. Jak się czujesz? Lanek, pozdrów mnie, kocham. Dobra, za dużo tego się zrobiło, ja muszę iść spać.
A może nie, dołączysz może kogoś.
A mogę dołączyć, tak, czy to jest jakiś przyjaciel.
No, to by było świetnie. Może wywołaj kogoś do tego.
Czemu jesteś tak piękny jak Cezary Żak? Ja. Czemu jestem tak piękny jak Cezary Żak? No bo kocha mnie tu cały kraj. Ale nie Polska, tylko pierdolony Niemcy i Francja. Ja. Jestem pożądany jak dobra restauracja najebanej
Jak ekstrawaganza.
Kiedy wchodzę, to jest degustacja.
wsi. Ja, jest degustacja. Dawaj deskę serów. Oj. Trzymaj mnie z daleka od pierdolonych frajerów.
Jo.
Więcej kilometrów niż dziesięć lub piętnaście. Ona do mnie mówi, Lanek, siadaj na maskę. Dobra, chuj z tym. Dzięki. Dajcie temat i nawijam na temat. Daj jakiś beat, włącz tam freestyle type beat.
Dobra, włączę.
Type beat.
Drill, tak? Ramka moda.
Lanek, przyjedź po nas, sprzęgło mi skończyło się w B M W.
Miłosny?
Mordo, jechałem kiedyś bez sprzęgła, kurwa, z Wrocławia.
Miros, miłosny czy drillowiec taki?
Klasyczny chyba. Nie, dobra, daj drill, drill R and B. Daj beat.
Nie. O.
Ale niech włączy pieczara, żeby napierdalało to gówno.
Ja mam to, mordzia.
No i o to chodzi.
Wieczora.
Temat rzeka, kaloryfer.
Głośno, let's go.
Yo, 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 patrz. Daj głośno w chuj. Ej, yeah, ej, yeah. Dajcie temat. Ej, dobra, czas daje temat i napierdalamy.
Pa, pa.
Pozdrów Czarka? Ja.
Dobra.
Ej, nie znam Czarka.
Emerytura za
Ważna jest, żeby przyszła tu jakaś piękna szparka. Na mnie mówią Lanek, ale nazywam się naprawdę Kamil Łanka.
Ło.
Choć nie walę konia, mówią na mnie łanka w Anglii. Czas mnie tu nagli. Yo, jestem jak Magli, po prostu z dżungli. Ej, jeśli mnie znasz, to masz fajnych kumpli. Yo, chcesz punchy? Mam ich parę, ale nie dam ci ich. Nie mogłem powiedzieć tego, bo był cancel, cancelowany. Ej, pozdrowienia dla siostry mojej, dla mojej mamy. Yeah. Jebać policję, oddawaj kondoma. Nawijam z szatu teksty, nie? Dajcie jakiś temat dobry, teraz rozpierdalam. Pozdrawiam kobrę. Yeah, yo, yo. Temat koza. Koza, fajne zwierzę, takie piękne, ja nie wierzę. Co jest, kurwa? Co jest, kurwa, żartowałem. Kiedy wchodzę, jest przejebane. Yeah. Kamil Lanek, ka Kamil Lanek, o.
Kamil Lanek.
Fura nie ma gwiazd, ale gwiazdy są w środku jej. Piję tej, o. Zibi top. I Lanek top. Wszyscy kurwa piją, a w Izraelu mówią Mazel tov. O.
One chcą.
Tycka, kocham, Tycjana. Posłuchaj mnie. Ty wiesz, ja już o tym wiesz wszystko. Ja nie muszę nic mówić.
Switch bicie, switch bicie.
Słysz, yo, yo. O, Tycjana love song. Daj love song teraz.
Dobra, yo, no.
Hej, daj bardziej gitarę love songową, no.
Te losem, tak? Dobra, jedziemy.
Yo, jakby się Yo.
Mam, mam, mam.
Mhm.
Okej.
Yo.
Okej. Święta woda, ej.
Ej, yo. Istniejesz jak woda.
Yo. Ha.
Ja.
A my zawieźliśmy te piękne oczy, piękne usta.
Bez ciebie bym umarł i chuj. Ja, ej. Masz piękne oczy i bardzo jest piękna twoja dusza.
Ej.
I bardzo jest piękna twoja... Tego nie mogę nawinąć, bo chciałbym cię tylko...
Tak.
Tego też nie. Ja, żartowałem. Ja. No bo stałem całą, całe życie na wakacjach i coś tam będę czytał książki ci. Będzie bardzo pewnie pięknie. Jakbyśmy nie znali policji. Yo, czekaj, pieczara, nie wjeżdżaj na parking. Muszę nawinąć dwa słowa. Kocham cię, idę się schować. Ja. Kiedy jest ciemno, zamykam oczy, myślę o tobie. Myślę, że kiedyś będę na wyspie i ciebie tam. Ja.
Pało, bardzo źle w głowie moje teraz.
To wszystko, co mnie... Hej. Nie do powiedzenia są, nie do powiedzenia to, nie do powiedzenia to, nie do powiedzenia to.
Okej. Okej, okej.
Ja i ty całe lato tam, gdzie słońce świeci non stop, non stop.
Okej, okej. Okej, okej. Okej, okej.
Ja chciałbym z tobą pić drinka na wyspie, gdzie mówią w innym języku. Jebać polityków. Ja, jebać polityków. Yo, ej, moje życie jak sen. Nawijam popierdolony jak K P S N. Yo, robię bity tak jak P S R. Yo.
We Francji znany jak P N L.
Jak P N... Ja, ja. Francji znają mnie. Mówią wi, la. A ja mówię, yy, czemu tańczysz ze mną? Skoro nie mam nóg, skoro ja nie mam rąk, skoro ja nie mam twarzy, bo jestem tylko w głowie twą.
Fantazją. Ej. Fantazją. Nigdy nie pójdę już do studia, pierdolę, kurwa, weź studyjne, człowieku, ziomek. Ja. Dobra. Mam, mam piękny głos, ty masz piękną twarz. Chciałbym widzieć ją cały czas. Pozdrawiam wszystkich, co piszą do mnie, że podoba im się to. Ja kocham was też. Ja. Ale ja i ty... I koniec bitu, tak? Lipa chuj, wysiadamy już.
O.
Do, dobra, dobra, dobra. Daj. Tylko tu nawinę, na, na zewnątrz to nawinę. Jak się otwiera te drzwi? Otwórz drzwi, pieczara. Ja. Mordo pieczara, jakbym był puchaczem, lewa napierdala. Nowy mam na jacze. Nie mam bitu już. Temat Szyman. Nie radę. Nie kocham, kurwa. Znaczy Kiniego kocham, tak. No. Temat...
Lanek, e, odsuń się proszę, bo pieczara musi, wiesz, przejechać tutaj.
Okej, sorry.
Nie, w porządku, nie, nie musisz mnie przepraszać.
Ja. Nie mogę się podpisać na cyckach, bo będę się wstydził. Daj jakiś beat jeszcze i nawijamy. Okay. Dobra, chuj, później nawiniemy. Jak będzie beat, bo teraz jestem na parkingu, yo.
To już u góry może.